Witam Was na mojej serii Gotuj z Luksem. Dzisiaj pieczymy sobie babeczki kopiec Kreta. Do przygotowania babeczek potrzebujemy następujące składniki. Zawartość pudełka: jeden duży banan bądź dwa małe banany, jedno jajko, 80 ml oleju, 250 śmietany 30%. Piekarnik nagrzewamy na 175 stopni. Foremki rozkładamy na blaszce. Razem mamy 12 foremek. Mieszankę do ciasta wsypujemy do miski. Dodajemy jajko, olej, 4 łyżki śmietanki. I wszystko mieszamy mikserem. Najpierw na niższych obrotach, a następnie na wysokich przez około 30 minut. Ciasto przekładamy do foremek, tak około pół łyżki. Wkładamy nasze babeczki do piekarnika na 16 minut.
Upieczone babeczki odstawiamy do wystygnięcia. Nasze muminki. Nasze muffinki, nasze babeczki. Trzeba teraz je wydrążyć ze środka. Jeżeli babeczki już wydrążyliśmy, to ten ciasto, które mamy na talerzyku wydrążone, musimy dobrze rozgnieść. I odstawiamy to <laughs> I musimy to na chwilę odstawić. Teraz kroimy banany. I wkładamy je do wydrążonego ciasta. 250 ml, niecałe, bo 250 ml. Wlewamy do wysokiego naczynia. Oczywiście śmietany, 250 ml śmietany wlewamy do wysokiego naczynia. Dodajemy masę i ubijamy całość przez około 2 minuty. Jeżeli masa zrobiła nam się jednolita, wsypujemy płatki czekolady. I delikatnie miksujemy.
Gotową masę kładziemy do babeczek. Na wszystkich babeczkach musimy stworzyć kopułki. A teraz musimy je pokruszyć tym oto ciastem wydrożonym. Gotowe babeczki wstawiamy do lodówki na 30 minut. Ja mam babeczkę. Leżała już pół godziny w lodówce, więc teraz czas na próbę testu. Bardzo dobra. Życzę smacznego.